Witam. Dzisiaj zrobimy szarlotkę tak zwaną sypaną. Jest to chyba najszybsze ciasto świata. Co do tego potrzebujemy? No zacznę, może nietypowe, potrzebujemy piekarnik. Nastawić go na sto osiemdziesiąt stopni. Niech on sobie tam już yy, zagrzewa. A my jedziemy dalej. Potrzebujemy oczywiście jabłka. Jabłka około półtorej kilograma. Kaszę krupczatkę, bułkę tartą, pół szklanki cukru, trochę cukru trzcinowego, półtorej łyżki proszku do pieczenia, cynamon, cukier waniliowy, rodzynki, ale rodzynki przedtem wziąłem, trochę już namoczyłem, żeby one nie były takie suche. Kostkę masła, której tutaj nie ma, ponieważ będziemy ją e, trzeć na tarce, więc lepiej jak ona się trochę zamrozi. Nie całkiem, ale lepiej się będzie trzeć. I oczywiście forma. Nie przestraszcie się, tą formę trzeba mocno na spodzie wysmarować masłem. Bułki już nie trzeba, bo tutaj mamy w składzie, ponieważ czasami te masło nie przejdzie przez te wszystkie składniki i ten spód jest trochę suchy. Więc nie żałować, troszeczkę masełka wziąć, roz, ro, roz, rozetrzeć to na tej formie. Więc zmieszamy sobie składniki. Mąka, krupczatka, nie kasza manna, krupczatka. Jedna szklanka albo jedna część, jak to woli, ponieważ można tego więcej zrobić na blasze. Bułka tarta. Bułka tarka, tarta, nie ta z marketu, bo to jest taka mąka, tylko z takich, jak jeszcze są takie prywatne piekarnie. Mam tutaj niedaleką taką piekarnię, gdzie bułki i chlebek wypiekane jest nie na węglu, a na drewnie. Więc naprawdę te bułeczki są rewelacyjne. Więc tak, szklaneczka, oj, trochę mi tu zostało, widocznie była wilgotna. I pół szklanki albo pół yy, części tego, którego będziecie używać, zwykłego białego cukru. Do tego dam jeszcze cukier, ale trzcino, trzcinowy. Gdzieś z dwie łyżki, tutaj chyba będzie. Półtorej łyżki, łyżeczki, przepraszam, proszku do pieczenia i jedno opakowanie cukru waniliowego. I odrobina cynamonu. To wszystko musimy dobrze wymieszać. Najlepiej to rózgą robić, żeby ten proszek, cukier, to wszystko było w miarę jednolicie.
Nie trzeba do tego jajek, mleka. Po prostu na sucho mieszamy tylko wszystkie składniki. Jak goście dzwonią, słuchaj, zapadniemy niedługo, no to Adaś robi szybko szarlotkę. I, i wszyscy są zadowoleni. Ja, bo się nie muszę długo z tym tutaj <clears throat> narobić. A oni, bo jak już wejdą do domu, to już zapach będzie. Do tego kawka i sprawa załatwiona. Ok, mamy rozmieszane wszystkie składniki suche. Co teraz? Jabłka, tak jak są, one są już umyte. Trzemy razem ze skórką. Akurat mam takie małe. One są dosyć kwaśne. Nie brać takich, takich mącznych tych jabłek. One mają być takie soczyste i kwaśne. Bardzo dobre są też yy, szare renetki, ja na to mówię. Ale akurat nie dostałem, a pod ręką mam tutaj oczywiście o, o, bez ogryzków. <laughs> I trzemy około półtorej kilograma. Tego jest więcej. Tak, na oko będzie to z dziesięć jedenaście takich mniejszych jabłuszek. Oczywiście jak macie jakąś większą formę, to więcej tego wszystkiego. No i więcej jabłek. Bo nie chodzi o to, żeby ciasto jeść, ale te jabłka czuć. I trzemy. Piekarnik jeszcze się nagrzewa. Po utarciu tych jabłek musimy chwilę odczekać, ponieważ one soki puszczą. I leciutko z góry tylko je bierzemy, nie całkiem odciskamy, żeby nie były takie suche. Ile to mamy już? Czwarte. Ale też, żeby nam nie zamoczyły tego ciasta suchego. Oj, muszę do kogoś do pomocy tutaj <laughs> zaangażować. Przynajmniej w tarcie i krojenie wszystkiego na drobno. Ach, ale nic. Chyba tylko świstaki mi zostały. No myślę, że to już ostatnie jabłuszko.
Będzie tego z kilo trzysta czterysta. Powiem wam szczerze, ja wagi nie używam. Wszystko się robi na oko. No, może przy pieczeniu jakichś takich już skomplikowanych ciast, no to trzeba jednak zważyć składniki. Ciasta mają to do siebie, że lubią mieć zachowane proporcje. Tak, mamy jabłuszko utarte. Żeby mi ktoś nie zarzucił, że wyrzucam tyle jabłek, te jabłka elegancko pójdą i zrobię z tego ocet winny. Ok. Teraz muszę co? Skoczyć po masełko, które jest w zamrażarce i za chwileczkę wracamy. Masełko już mamy. Ono jest lekko zmrożone, nie całkiem, ponieważ potem będą trudności przy tarciu, ale jest twarde. Naszą suchą masę jeszcze raz przemieszam i około jednej trzeciej tego dajemy do formy, żeby tylko nam leciutko ten spód zakryła. Nie mieszamy żadną łyżeczką, żeby sobie tego masełka nie naruszyć. Taką delikatną tylko pokrywę. Następnie mamy tu rodzynki, przedtem, które, jak mówiłem, były zamoczone w wodzie. Jeżeli dzieci nie będą jeść, można je w jakimś alkoholu, likierku zamoczyć. Wymieszać z tymi jabłkami. Te jabłka akurat są soczyste, ale nie puszczają soków, więc nie potrzebowałem odlać tego soku. Troszeczkę muszą być wilgotne. Wymieszamy z rodzynkami i wkładamy na tą cienką warstwę tych suchych składników i rozprowadzamy to, tylko nie ubijamy tego, ponieważ jakby się to ubiło, to masło, które damy na górę, może nam nie przejść do dolnej warstwy. No i to bo tak troszeczkę słabo by to było, ponieważ ten spód by mógł być surowy, chociaż tam troszeczkę masełka daliśmy. I teraz na górę dajemy pozostałą część suchej masy. Lekko wyrównujemy, żeby to zakryć.
Ale nie ubijać, tylko tak swobodnie. To się zaraz wszystko wyrówna. Na górę posypuję jeszcze cynamonem. Można również tam do, tej, do tych jabłek dać cynamon, ale już by to było moim zdaniem troszeczkę przedobrzone. Tak, cynamon mamy. I teraz na górę kostka masła. Kiedyś było dwieście pięćdziesiąt. pięćdziesiąt szło na posmarowanie formy, a teraz już kostka jest dwieście. Więc musiałem ukraść trochę z drugiej kostki, żeby wysmarować ten spód. No i delikatnie boki. Piekarnik już osiągnął sto osiemdziesiąt stopni, już na nas czeka. My tu tylko natrzemy tego masełka. Fajnie się to trze, jeżeli to masło jest w folii. A ja to robię gołymi rękami i temperatura roztapia mi tego, a nie chcę tego robić przez opakowanie, ponieważ jak wiecie, w maśle z każdej strony jest nazwa firmy, więc znowu by mi ktoś zarzucił, że preferuję jakieś tam spółdzielnie mleczarskie. Aczkolwiek to masełko jest z małej tu lokalnej mleczarni. Ok. Masełko mamy, jeszcze je trochę rozprowadzimy. Tego już nie będziemy robić rękami, żeby się nie roztopiło nam, tylko delikatnie widelcem, żeby ta cała powierzchnia była pokryta. No, wygląda to jak wygląda, ale uwierzcie mi, smakować będzie jeszcze lepiej. No i co? Tak jak mówiłem, piekarnik na sto osiemdziesiąt, około godziny. Po czym poznać? Patyczkiem nie, bo tam jest jabłuszko, tylko po prostu jak tak paluszkiem klupniecie, to to ma być taka, ma być ją słychać, taka chrupiąca skóreczka. Ok. I dajemy do piekarnika na godzinkę na sto osiemdziesiąt stopni.
Ja troszeczkę posprzątam i za godzinkę się spotykamy z powrotem. Minęła już godzinka, ciasto wyciągnięte, góra, oj, taka ładna, spieczona. Nie wiem, czy usłyszycie, ale musi ładnie tak stukać. Otwieramy formę. Muszę się wspomóc szmatką. Teraz ukroimy sobie zacny, zacny kawałeczek. Zawsze czekam z utęsknieniem. O! Jak to, jak to pachnie. Ale to jeszcze nic. Damy sobie do tego gałkę, a właściwie łychę lodów waniliowych. Troszeczkę mięty. Och, tak jak wygląda, tak jak smakuje. No i teraz jest pytanie, czym to jeść? Widelczykiem, łyżeczką, różne wersje. Ale proszę mi uwierzyć, jaką miałem konsternację kiedyś w Cannes, gdzie poszedłem na ciasteczko. I wiecie co? Do ciasteczka podali mi zwykłą dużą <laughs> łyżkę. Było to z dwadzieścia lat temu. Dla mnie to był szok. No ale co kraj to obyczaj. Podobno myśmy ich uczyli nożem widelcem jeść. Ok, teraz kosztujemy. Mm. Poezja. Uwierzcie mi. Kilka minut pracy, godzina czekania w piekarniku, a przyjemności co niemiara. Dziękuję i zapraszam do oglądania mojego następnego filmu. Do zobaczenia.